Siema widzowie. Dzisiaj mam totalny luzik. Ale mam dla was wiadomość. Wiem, że mam totalny luzik. Niektórzy wiem, że chcieliby się ze mną spotkać. A więc tak. Dzisiaj w Czarnej Białostockiej o godzinie 21 będzie film. W głowie się nie mieści, ale na gminie. I możecie mnie tam zobaczyć. Ale ten film jest do 23. Więc jeśli chcecie mnie zobaczyć, musicie dobrze mnie wysłuchać. A ja będę nagrywać, jak oglądam film. Wy będziecie mogli zobaczyć, jak o 21 idę na seans filmu. Więc widzimy się. Nara. Pa widzowie.